You just have to try harder than you fight. You might be lost like sunshine in the night. You know what they say, life's about today. If you wanna be someone, you don't have to wait.
Siemaneczko, z tej strony Acner, dwadzieścia jeden dni do zakończenia sezonu. Jestem ciekaw, jak tam u Was, czy wymarzona ranga jest już blisko. E, zapraszam Was do wspólnej gry o dwudziestej drugiej na Discordzie Mythical Polska. Będą to gry klasyczne, for fun, dlatego nieważne w jakiej jesteś randze, wbijaj, link będzie w opisie. A tymczasem zapraszam do gameplayu jednego z najbardziej niedocenionych marksmanów. Kiedyś postrach, dzisiaj troll, ale czy słusznie? Jakie wy macie zdanie? Lecimy szeryfem z Teksasu. Przeciwnicy mają Groka, mają Lunox oraz mają Hanzo, więc na pewno pokuszą się tutaj o invade'a. Niestety Clint to early game ma bardzo słabe, z tego względu, że ma małe obrażenia, słaby push oraz jest mało mobilny. Aurorka i e, tutaj już tank ze mną. Mamy tutaj barierkę. Jest Lunox, jest też Czu, więc w czwórkę coś może kogoś zabijemy. Chociaż oni są w trójkę, ale tutaj, tak jak mówię, słuchajcie, Grok ma to early game naprawdę silne i już e, Czu nie żyje. Dostał dosłownie one shota od nich. E, mimo że my byliśmy w przewadze liczebnej, to i tak nie wygraliśmy e, tej sprzeczki. Weźmy sobie buffka, o ile jest, ale tak Hanzo już zabrał buffa. E, no słabo troszeczkę, że tutaj go nie wyczailiśmy. E, słuchajcie, co do spellu, mam tutaj e, Purify wzięte. E, I czy to jest dobry spell na Clincie? Tak, to jest bardzo dobry spell na Clincie. E, bynajmniej ja go używam, często też widzę Clintów. E, w ogóle słuchajcie, marksmeni generalnie to jest meta na Purify dla marksmenów. Jeżeli nawet sobie zobaczycie gdzieś tam jakichś lepszych graczy, to oni to Purify faktycznie używają. Ja także go używam i wam je polecam. Z tym, że akurat w tej grze nie jest to dobry spell, dlatego że przeciwnicy nie mają zbyt wielu C C. Ja niestety gram je, po prostu kiknęła, czasami tak się zdarza, się coś tam zbugowało i nie zdążyłem zmienić spela, ale myślę, że tam Purify jest tak, tak mocno uniwersalne, że no chociaż do tego Groka będziemy się tutaj wybraniać, czy nawet e, delikatnie daje movement speed, więc myślę, że spoko, a jakieś tam spowolnienie też oczyści nas od tego, więc myślę, że damy radę. Kurczę, strasznie nam tutaj do lasu wchodzą, wykorzystują swoje early game, bo są silniejsi, o tym wiedzą. E, I wiadomo, że tutaj ja Clintem za dużo nie zrobię, mogę spokować ich troszeczkę, spróbować ich odstraszyć, obić ich cokolwiek pomogę, ale jakoś nie zinicjuję nic więcej i niestety nie pomogę tutaj temu Czu, który został zinwajdowany, ale myślę, że spoko wymiana. E, wymienił się fighter za, e, za A D carry przeciwne i jeszcze oni mają tutaj Byli w trójkę, więc myślę, że spoko wymiana. Myślę, że dobra wymiana, brawa tutaj dla Chu. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o pomoc marksmanów dla drużyny, bo jak wiemy wszyscy, jest to klasa, która potrzebuje naprawdę dużo pieniędzy i jak najwięcej jakby przestrzeni do zdobywania tutaj farmy, czy też obiektywów, to ja, słuchajcie, stosuję taką ograniczoną pomoc, bo generalnie mógłbym tam zostać, może byśmy nawet zabili, ale co jeśli, zobaczcie, nie ma przeciwników na mapie, co jeśli tamci by nas zaskoczyli, nie? Więc ja właśnie w takim rozumowaniu właśnie przyszli. Wolę się wycofać, coś tam spuszować ich od drugiej strony, bo jak wiemy, marksmeni mają naprawdę fajny push, aniżeli umrzeć lub ryzykować, bynajmniej w tym early game. Wiadomo też, że trzeba to trochę oddzielać. Jak jest już late game, to faktycznie już nie farmimy za dużo, chyba że mamy taką możliwość i przeciwników nie ma, ale raczej tutaj już dołączamy do teamfightu i pomagamy swojej drużynie. Zrotujemy sobie z racji, że jesteśmy na midzie na topa po kraba pomóc, ale tutaj już Chu się wymienił killsem za Hanzo i myślę, że to jest dobra wymiana, bo gdyby Chu grał pasywnie, a Hanzo tutaj miałby przestrzeń i wziąłby tego kraba, a, a teraz ja mam troszeczkę tutaj wolnego miejsca na farmę, mogę sobie wziąć kraba. Obawiam się, że na Zmilę mi tutaj zejdą, ale może i zdążę. Chociaż oni mogą też iść od strony Turtla, więc... Albo nie, zinwajdowali. Więc spoko, ja sobie wezmę kraba. Ja, słuchajcie, nie ma sensu mi jakoś tam latać za drużyną. Z tego względu, że po pierwsze nie wyfarmię się, po drugie nie zadam jakichś dużych obrażeń, więc ze mnie będzie większy pożytek, jeżeli ja postawię na siebie jako A D carry, wyfarmię się, aby właśnie swoją drużynę wesprzeć później i jakby odwzajemnić to, że ty się sfarmiłeś, oni na to ci pozwolili, oni tam zajęli się przeciwnikami, bo mają lepszy early game, a ty w tym czasie nie próżnowałeś, farmiłeś się, próbowałeś zdobywać obiektywy, pomagałeś, jeżeli widziałeś tutaj jakiś sens, żeby, kurczę, podejść, tam kogoś zaatakować, to wtedy faktycznie ma to sens. Kurczę, Lunox nas tutaj inwajduje, ale ona, ona, ona też umrze, więc ja nie wiem, czy to była dobra wymiana dla niej. Dla mnie to było obojętne, bo ja już stałem pod wieżą i tak więcej zrobić nie mogłem. I tutaj, słuchajcie, ten Purify troszeczkę boli e, z tego względu w tej grze. E, z tego względu, że e, gdybym miał shot Flickera, to myślę, że mógłbym nawet ją ograć. Gdybym miał barierkę, także mógłbym ją ograć. Dlatego na przeciwników, którzy nie mają zbyt wiele C C, to Purify zastąpiłbym barierą lub flickerem. Weźmiemy sobie buffka, bo raczej ta Aurora nie jest nim zainteresowana. Ja gram na midzie i buff dla Clinta jest naprawdę useful z tego względu, że ja generalnie zadaję obrażenia ze skilli. I tutaj już widzę, jest fajna wymiana między Chu i Grangerem, więc pomożemy mu.
I zaskoczymy go. Boom! Haha! Jest i krabik. Słuchajcie, chciałem z wami pogadać naprawdę na ważny temat, a mianowicie o pasywce Clinta. Jest ona naprawdę ciekawa, więc warto poruszyć ten temat. Napisane jest, że za każdym razem jak Clint użyje skilla, jego następny atak penetruje cel, czyli zaatakuje jednego, dwóch lub trzech przeciwników, jeżeli stoją na linii ostrzału. Okej, z tym się zgadzam. Lećmy dalej. Zadaje True Damage, czyli nieuchronne obrażenia, które mogą mieć wartość do stu dwudziestu procent z jego ataku podstawowego. I to także może być krytyk. Sprawdziłem to, słuchajcie, i jest to pokazane na kolorze czerwonym. Może przez to, że jest to z ataku fizycznego, ale dlaczego jest to w takim razie nazwane True Damage? Z definicji True Damage wiemy, że są to obrażenia nieuchronne, które są niezmienne, nie wpływa na to armor przeciwnika, czy też obrona magiczna. Ale skoro oni nazwali to True Damage, dlaczego nie jest to zaznaczone kolorem białym? Może dlatego, że jest tam także wzmianka, że to jest z ataku fizycznego sto dwadzieścia procent. Zastanawiam się nad tym i kurczę, nie mogę tego pojąć, dlaczego właśnie taka nazwa jest, a nie inna. Jeżeli wiesz i chciałbyś mi to wytłumaczyć, proszę daj znać w komentarzu, jak ty to rozumiesz, na jakiej w ogóle podstawie wnioskujesz właśnie taką zależność. Będę bardzo wdzięczny, jeżeli dałbyś mi znać, bo chciałbym to szerzej zrozumieć. To już kurde za nas Guzio. No i bye bye Clincik, nie wyjdziemy z tego. Nie wiem, czy w ogóle jakikolwiek spell by mnie w tej chwili wyratował, ale nic. Wracamy, słuchajcie, do Clinta, do gameplayu. Leżymy teraz martwi na środku e, tutaj mapy. Jeżeli chodzi o skille, to pierwszy to jest taki smoke. On spowalnia przeciwników, a także przeciwnicy mają mniejszy attack speed właśnie kiedy są w obrębie tego kółeczka. Więc jeżeli nawet grasz na Natalię, która jest dosyć sporą kontrą na marksmanów, taki Clint fajnie, żebyś dał, jak widzisz wykrzyknik nad sobą, daj to na siebie, bo ona skoczy na ciebie, nie? Natalia skoczy na ciebie, więc jeżeli dasz ten smoke na siebie, to spowolnisz ją oraz ona będzie miała mniejszy attack speed. Na bocie jest krab, mam nadzieję, że uda mi się go wziąć. Na midzie widzę, że już się dzieje i to niedobrze się dzieje, więc trzeba tam wrócić, już zacząć pomagać. Jest ósma minuta, mam już na sobie dwa itemeczki, więc tutaj na pewno już jakieś tam obrażenia będę robił. Lubię jego drugi skill. E, może ma długi cooldown, ale fajnie jest spowalnia przeciwników, jeżeli trafisz tym rodeo.
O, mamy tutaj Flamera, no nic, szkoda, że tak e, flamujemy, nie wiem za co, w sumie ja się farmię do drużyny, Lolita ją zgasiła, więc spoko. <laughs> E, Drugi skill możecie nawet też e, do kogoś podbiec. E, Fajny jest, naprawdę fajny, stakuje pasywkę, mało obrażeń zadaje niestety, ale myślę, że ten skill jest naprawdę spoczko. Jeżeli chodzi o zmiany na Clincie, na przykład ja to bym coś pokombinował, nie z jego ultem, ulta ma spoko. Ja bym pokombinował coś, coś z tym smokiem, z, tą pierwszą, z tym pierwszym skillem, żeby on jakby więcej, kurczę, coś więcej robił, niż tylko spowalniał i tam atak speed jeszcze zmniejsza, nie? E, Może, nie wiem, większe obrażenia lub może niech spowolni, niech zmniejsza, przepraszam, atak speed bardziej, nie wiem, pięćdziesiąt procent na przykład i wtedy myślę, że byłoby naprawdę spoko, że już w early game mógłbyś się jakoś tam obronić przed innymi strzelcami, bo on jest naprawdę dużo słabszy od, nie wiem, jakaś Leslie czy coś, to go po prostu robią niestety w early game strasznie. W late game to już są takie place'y i pozycja. Dobrze jest trzymać kogoś na odległość. I znać swój zasięg i go używać, to jest najważniejsze. Już jest dziewiąta minuta, z racji, że się właśnie farmiłem, mam już naprawdę spoko obrażenia, myślę. Zrobiłem tutaj Lorda, trzech przeciwników nie żyje, jest Hanzo, który nam za wiele nie zrobi, chociaż tutaj im zrobił dużo, ja się spozycjonowałem dobrze, w ogóle jak on się tu pojawił? Okej. <laughs> Okay. To nic, Gulson też się wywalił, już, już, już piątka nie żyje, więc nie musimy się nawet martwić, nie ma co nawet patrzeć na mapę, nic się nie stanie tutaj złego, no chyba że miniony przeciwnej drużyny by nas puszowały, to na pewno ktoś by tam zwrócił na to uwagę. Ja raczej bym został przy Lordzie, no chyba że nikt by się nie ruszył, najlepiej wtedy, żeby to jakiś tank poszedł odpuszować. Jeżeli wszyscy nie żyją, dobrze, dobrze jest, jak tank odpuszuje, bo A D carry spuszuje, tak? Jeżeli oni by się zamienili miejscami, no spoko, odpuszowałby Marksman, mega, mega szybko by to zrobił, ale kto by spuszował? Tank? Chyba średnia wymiana. Jeżeli tylko chodzi o mojego builda w tej grze, to no jest to taki mój autorski build. Sprawdziłem sobie, jakie tam obrażenia zadaje przeciwników. Możecie sobie też kupować na przykład Belta, jest naprawdę fajny. Ten drugi itemek na True Damage, więc masz Endless Battle, masz tego Belta. Jak jest na przykład więcej niż jeden tank w przeciwnej drużynie, dwóch, albo nawet, nie wiem, fighter tank, to wtedy możesz pomyśleć nad takim właśnie itemkiem. Na pewno będzie fajny. Dodatkowe True Damage zawsze się przyda. Ja sobie tutaj wybrałem e, mojego jednego z trzech buildów e, pod totalnie full obrażenia. E, z tego względu, że liczę na jakiś one shot i myślę, że nam się to uda. Jeżeli troszeczkę jeszcze wytrwają przeciwnicy, to e, mam nadzieję, że tutaj będzie jakiś fajny one shotcik wleci.
Złapiemy tutaj z naszego Rodeo Hanzo. A, po co ja się, kurczę, ruszyłem w tej ścianie? Chciałem do niego podejść. Niepotrzebnie mój błąd. E, dosyć taki błąd, kurczę, że mogłem go zabić, ale nie zabiłem i teraz będzie nas wkurzał pewnie. E, więc niestety nie użyłem mojego zasięgu tym razem, byłem za wolny po prostu. Ale tutaj zaraz go złapiemy, myślę. Zobaczcie, naprawdę, naprawdę spoko obrażenia. E, myślę, że spoko build, jeżeli przeciwnicy nie są zbyt tankowaci. A oni nie są. Jest tam tylko Grok, który jako tank Grok w late game już nie jest aż tak mocno tankowaty i nie jest aż tak irytujący jak w early game. Fajnie, że mamy Lolitkę. Na pewno nas tutaj zasłoni przed Lunox. Bardzo miło z jej strony, że to robi. I jak dla mnie właśnie taki Clint z Berserkerkiem, z Endless Battle i Blade of Despair naprawdę już zaczyna fajnie siekać i te obrażenia naprawdę się zgadzają. No, naprawdę dużo bije. O, prawie nas złapał, kurczę, Granger. Nasz rywal, także strzelec, pewnie z Dzikiego Zachodu. Ale to ja jestem szeryfem late game'u, więc myślę, że naprawdę porównywalnie tutaj z meta pickiem Granger e, można śmiało tutaj walczyć o late game, kto ma lepszy, bo no Granger też ma dobre late game. Też dużo bije z tego ulta, z tego pierwszego skillu, więc jeden na jeden także jest bardzo silny. A już wchodzimy właśnie w taki już grubszy late game, więc ja już zaczynam być w końcu useful i trzeba to wykorzystać. Jak tylko tutaj Lord będzie i przeciwnicy się jakoś zbiorą w jednej kupie i my się zbierzemy w jednej kupie, myślę, że na pewno będę obecny przy teamfighcie. Fajny jest ten właśnie jego ulcik też, działają na, na niego cooldowny, możesz tym trafić, możesz tym chybić, możesz namierzać, możesz wszystko robić. E, niestety to bije tylko czyste obrażenia, nie żadne krytyki czy, czy coś, to są tylko czyste obrażenia, e, więc nie ma co tu się spodziewać i polemizować, czy on bije krytyki, czy nie. On nie bije z tego skilla krytyki, krytyki dopiero bije z pasywki. Gusion dostał bombę dwa tysiące sześćset, więc myślę naprawdę spoko obrażenia. Krytyczek wszedł. No niestety nie mam jakoś często krytyków, z tego względu, że buduję tylko tego Berserka, który daje nam dwadzieścia pięć procent do krytyków i dodatkowo daje nam jeszcze obrażenia z krytyków większe o czterdzieści procent, więc naprawdę spoko. I jeszcze słuchajcie, zaznaczę, że wow, widzieliście to? Wow, wow, po prostu prawie one shot. I jeszcze zaznaczę, że ja wziąłem emblema na Marksmana, gdzie dostaję dziesięć procent Unique, do obrażeń z ekwipunku, więc myślę, że naprawdę spoko. I jeszcze dodatkowo mamy zwiększony krytyk chyba tam o trzynaście procent z obrażeń, więc naprawdę mi się to podoba i naprawdę to działa. I kurczę, w late game, słuchajcie, przeciwnych tutaj damage dealerów możecie po prostu one-shotować jak chcecie. Spróbujemy nawet chyba tego Hanzo zabić, ale nie, on tutaj poszedł na cieniu. Ale on tam ma cień, dostał chyba stuna, więc myślę, że go nawet zone-shotuję na spawnie. Nie ma totalnie szans. Late game Clint jest cudowny, słuchajcie. E, na pewno jakąś tam obstawę też potrzebuje ta postać, e, bo no niestety on sam to ciężko jest mu się spozycjonować. Fajnie, żeby tam e, ktoś cię defował, jakaś, e, jakiś tank, coś, co ma C C i może zatrzymać przeciwnika, a ty, zaufaj mi, e, zone-shotujesz tego przeciwnika. Czy to jest tank, czy to jest fighter, cokolwiek co to jest, to na pewno wtedy zdążysz e, go zabić. Zagrałem kilkanaście gier w Mythicu e, na Clincie i nie było tak tragicznie, jak się wydaje, bo chyba tam przegrałem ze trzy razy i wygrałem z siedem, więc myślę, że spoko postać, jeżeli po prostu będziesz grał pasywnie na początku, będziesz znał takie zasady naprawdę pasywnej gry na początku i wpierdzielenia się z bombą na przeciwnika dosłownie w late game, nie? Coś właśnie kojarzyłem tych oponentów z poprzednich sezonów, a wraz z Danim byłem także w składzie. A Eriko też skojarzę, bo jest to dobry tank i chyba był w globalu tym krokiem. Słuchajcie, co do Clinta, nie uważam, że Clint jest słaby. Uważam po prostu, że on ma słabe early game, słabe mid game i polega on niestety tylko i wyłącznie na late game'ie. Jeżeli stawiasz na late game, Clint będzie ok, ale jeżeli gra zbyt szybko się kończy, bo tak się dzieje, to niestety nie wykorzystasz potęgi tego strzelca. Jeszcze chwileczkę, w kolejnym wideo oficjalnie ogłoszę konkurs, gdzie będzie można wygrać skiny do dwóch tysięcy diamentów. A tymczasem, no siemaneczko i widzimy się o dwudziestej drugiej na wspólnym graniu.